19 sierpnia 2013 roku zielony Nissan GTR ucieka przed policją przez ulicę Rosji. Nagranie z kamery samochodowej pokazuje dramatyczny pościg, w którym kierowca Nissana porusza się z dużą prędkością przez zatłoczony ruch uliczny, unikając policyjnych radiowozów. Podczas ucieczki wykonuje ryzykowne manewry, wielokrotnie zmieniając pasy i przecinając ruch na autostradzie, co stwarza zagrożenie dla innych uczestników ruchu.
327, 327, делаем остановочку вправо, остановочку вправо делаем, 327, на обочину останавливаемся. 327, на обочину останавливаемся, аккуратненько, делаем остановочку вправо. 953, 953, 2242.
Kierowca twierdzi, że nie słyszał radiowozu, ponieważ muzyka w samochodzie była zbyt głośno. Kierowcą samochodu był Tequila, rosyjski raper.
Я не слышал, музыка играла.
Страховку берите, с собой машину прокатите.
Cześć, witajcie! Dzisiaj mam dla Was serię dramatycznych i emocjonujących filmów, które pokazują najintensywniejsze ucieczki policyjne z udziałem luksusowych, niezwykle szybkich samochodów. Jeżeli możesz, to subskrybuj, lajkuj, komentuj. Ja z góry dziękuję i zapraszam do oglądania.
6 kwietnia 2024 roku w Los Angeles doszło do dramatycznego pościgu policyjnego z udziałem skradzionego Lamborghini Huracan, którym kierował 51-letni Elliot Dagen. Policjanci zauważyli samochód na skrzyżowaniu, gdy Dagen zasnął za kierownicą na czerwonym świetle. Po zatrzymaniu pojazdu okazało się, że Lamborghini zostało zgłoszone jako skradzione, a Dagen był poszukiwany za wiele przestępstw. Kiedy funkcjonariusze poprosili go o opuszczenie pojazdu, Dagen odmówił i po krótkiej wymianie zdań zaczął uciekać, osiągając prędkość ponad 180 km na godzinę.
How's it going, sir?
How's it going, man?
Good, good, good.
Do you have a driver's license on you? And registration for the vehicle? Is the vehicle in park? You're right. Oh, we're just gonna. Hey, hey, sir. Can you do me a favor? Can you step out of the car for me? Okay, well, we need to double check and verify things, but I need you out of the vehicle in the meantime.
Units responding to Yolanda Sherman Way, 1083, requesting a unit.
It is stolen. Hey, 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 stop! Get.
Units responding to Yolanda Sherman Way, 1083, requesting the unit code 100, 1 west of Yolanda with the spike strips.
Get.
Where's he going?
3,
1047, we're in pursuit, stolen vehicle. It's going. He just crashed, UTC. Vehicle STC on Sherman Way at Van Alden.
Others all frequencies, stand by, 10847 is in pursuit of a code 37 vehicle, vehicle TC Sherman Way, Van Alden.
Where is it? I can't tell. He's I think inside this mess.
10847, let me have the frequency. Vehicle is TC'd, major TC damage. Let me get an RA starting to roll. I need traffic shut down for westbound traffic on Sherman Way.
I can't tell, dude.
Pościg trwał tylko kilka przecznic, zanim Dagen stracił panowanie nad samochodem i uderzył w centralny pas rozdzielający, co doprowadziło do rozbicia pojazdu na kawałki. Dagen został wyrzucony z samochodu na niemal 100 metrów, co doprowadziło do jego śmierci na miejscu. 16 grudnia 2023 roku miała miejsce spektakularna ucieczka czarnej korwety C7 przed policją w Los Angeles. Pościg rozpoczął się, gdy kierowca nie zatrzymał się na wezwanie policji z powodu przekroczenia prędkości. Korwetta szybko osiągnęła prędkość ponad 260 km na godzinę, przemykając przez Los Angeles. Policja próbowała zatrzymać pojazd przy użyciu kolczatek, ale kierowca zdołał ich uniknąć. Z uwagi na niebezpieczne prędkości w pewnym momencie pościg został przerwany, a korwetta zniknęła z pola widzenia, najprawdopodobniej ukrywając się w podziemnym parkingu w centrum miasta. Kierowca nadal pozostaje na wolności, a policja kontynuuje śledztwo w tej sprawie.
Go ahead. I'm at Circle K here on 371.
Give me 21 when you get the chance.
9 Fort Smith, 1037.
10-4, 1033.
Eastbound on 0, coming up to Old Greenwood.
10-4, eastbound on 0.
Light traffic. I've still got him in sight, but he's going probably 140 by now. I'm at a little over 100.
10-4.
I'm coming. I'm about to take zero.
Yeah, I don't know if you'll catch him. He's traveling at a high rate of speed. He's definitely got more horsepower than me.
Please still eastbound on 0.
Yeah, I think I still see him up there. He's probably approaching 9 yards.
10-4, be advised, I didn't get a report on 28.
I think he's southbound Hazard.
Także na dzisiaj to już by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeżeli chcecie więcej podobnych treści, to jak zawsze dajcie o tym znać na dole w komentarzu, dajcie o tym znać łapeczką w górę oraz subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Ja z góry każdemu dziękuję, zapraszam Was na Instagrama, Facebooka, Snapchata, wszystko macie na dole w opisie filmu, także sprawdzajcie, obserwujcie, lajkujcie. Piszcie również propozycje do następnych filmów, może ktoś ma jakiś fajny, ciekawy temat, na który chciałby, abym nagrał film. Wszystko będę sprawdzał, także ja Was zapraszam na poprzednie filmy, my się widzimy w kolejnych. Trzymajcie się, na razie, piona!